Siemanko, wędkarstwo Bez Spinki. Witam Was po raz kolejny z nad wody. Tym razem Odra, kanał w Zwanowicach, tak jak Wam mówiłem. E, jestem na zawodach organizowanych przez Feederlink. No i zobaczymy, co dzisiaj połowimy. Jestem tu pierwszy raz, nie trenowałem wcześniej. Idziemy na żywioł. Tak naprawdę miejsce, które wylosowałem, to jest stanowisko numer pięć. To jest pierwszy sektor, taki z tego co słyszałem, taki mniej rybny. No ale zobaczymy, coś spróbujemy podłubać. Kanał, pomimo tego, że to jest taki niby, w którym woda wolno płynie, no to dzisiaj płynie dosyć szybko. Miejsce, w którym będę łowić, tak około pięćdziesiąt gram z kolcami. Także zobaczymy. Próbujemy różne odległości, różne rzeczy na, na haczyku. Dużo ludzi, sześćdziesiąt osób wczoraj tu fajnie połowili. Natomiast czy dzisiaj będzie taki sam wynik, no to się, to się okaże tak naprawdę. Jak sześćdziesiąt osób rzuci e, zanętę do wody, no to ta ryba może zgłupieć. Teraz też jest taki okres tarła. Nic, ja liczę na fajną zabawę, na to, że coś się uda połowić. Oczywiście nie liczę na jakieś wyniki, ale mam nadzieję, że e, coś się uda nagrać, coś, coś Wam pokażę. To akurat siedzę koło Szymka, Szymek na czwórce, ja na piątce. Zaraz Wam pokażę, wygląda stanowisko. Tak jak widzicie, w miarę strome zejście, tam siedzę na kamieniach. No nie jest jakiś super komfortowo, to drzewo jeszcze tutaj nie pomaga, ale i tak jest lepiej niż tam koledzy mają dalej, bo tam siedzą praktycznie w krzakach. Tu z prawej i z lewej myślę, że i tak jest e, dogodniejsze stanowisko. Na pytanie, czy będzie rybne, no to się okaże. Tak jak widzicie, pomimo tego, że są zawody, po drugiej stronie siedzą panowie, ale nie będę przeszkadzać, ten kanał to jest w miarę szeroki. Ja też nie planuję łowić daleko. No jeszcze mamy z dwadzieścia minut do rozpoczęcia zawodów. Ja już jestem gotowy, dużo czasu było. Pokażę. O, to jest coś, na co będę łowić. Tak, tu będę mam przygotowaną zaraz sobie zanętę do nęcenia. No i spróbujemy, zobaczymy, co dzisiaj będzie skutkowało. Mam nadzieję, że jakiekolwiek ryby wpadną. Mam nadzieję, że po prostu po połowie, że nie, nie liczę na jakiś super wynik, ale po prostu, że, żeby miło posiedzieć, połowić coś. Pogoda jest fajna. Widzicie, słoneczko bez, bez, bez chmurki praktycznie. No i co? Mam nadzieję, że będą jakieś wyniki. Mam. A tu tyle to nie potrzebuję. Co ty? Weź sobie ocep, ile tam potrzebujesz. Sygnał nęcenia był. To nęcimy.
Jako że słyszałem, że ryby w tym kanale szybko się nasycają, postanowiłem nie nęcić zbyt obficie na początku. Zacząłem od pięciu wałków uformowanych z mieszanki gliny rzecznej, ziemi bełchatowskiej z niewielką ilością zanęty Natura Black i różnej maści robactwa. W przeciwieństwie do sąsiadów nastawiłem się na łowienie blisko brzegu, ponieważ po przegruntowaniu łowiska najgłębsze miejsce znajdowało się na około piętnastym metrze. Początek był obiecujący, bo praktycznie od pierwszego zarzucenia pojawiły się ryby. Co prawda niewielkie, ale zawsze coś.
Taki leszczyk.
Przez pierwszą godzinę wpadało kilkanaście krąpi i leszczyków. Potem brania ustały. Spróbowałem wtedy dalszego dystansu. Jednak łowiąc na czterdziestym metrze nie wyglądało to lepiej. Pojedyncze brania dały może ze dwie, trzy ryby. Donęciłem znów na krótszej linii. Brania były bardzo delikatne i zdecydowanie rzadsze niż z rana. Coś wpadało, ale nieregularnie i były to ryby niewielkich rozmiarów. Postanowiłem wycienić przypon. Po chwili lekkie stuknięcie i czuję, że siedzi coś większego.
No, udało się, jest ładna, ładna. Patrzcie, na sam koniec walki. Trochę ten hol trwał, ale jest, kurde, chyba więcej waży niż te pozostałe wszystkie. Później przy ważeniu jeszcze pokażę, ale taki macie. Widzicie, jaka rybka? Ładna. Udało się.
Mając jeszcze godzinę, liczyłem na kolejnego bonusa, jednak udało mi się dołowić raptem kilka niewielkich leszczyków i krąpi.
Krzysiu, koniec ważenia.
Taki wynik trzy i pół kilo.
Jak tam?
No, mogło być lepiej, gdyby te bonusy były. Z rana było dobrze, potem zsiadło i tylko ten jeden szafie.
Pokaż tego dużego leszcza wszystkim, niech komisja ucieka dalej, bo...
Chodź tu. Taki proszę.
O, widzicie jaki ładny. Krzysiu ładny, leszcz ładny, wszyscy zadowoleni.
Weź ładniejszy ode mnie. Dobra, dzięki. Tak jak widzieliście, ja skończyłem z wynikiem trzy i pół kilo. Nie wiem, gdzie to jest, wydaje mi się, że to druga część stawki, ale to za chwileczkę się okaże na ogłoszeniu wyników.
Wielkie dzięki za sportową rywalizację. Wręczającym będzie Franek. Franek się już niepokoi. Franek, obróć się do wszystkich, bo jak będziesz wręczał, to wszyscy muszą wiedzieć, od kogo dostają puchar czy nagrodę, tak? Dobra, i teraz do konkretów. Miejsce dwunaste, Tomasz Pawłowski, tysiąc osiemset trzydzieści pięć. Daniel Izydorczyk, miejsce jedenaste, dwa tysiące osiemset trzydzieści pięć punktów. sto dziesiątka, Grzegorz Michałczak, punktów cztery tysiące dwieście.
Miejsce dziewiąte Tomasz Sukacz, punktów pięć tysięcy dwieście. Miejsce ósme Dariusz Piekarski, punktów dwa tysiące trzysta dwadzieścia. Miejsce siódme i zarazem kwalifikacja do finału. Wiem, że Jarek już te rzeczy spełnił, czyli Jarek Kita. Miejsce szóste Piotr Czech.
Brawo.
Proszę, wielkie gratki. Miejsce piąte Rafał Macioszczyk. Wielkie gratulacje. Rafał miał sześć tysięcy pięćset. Miejsce czwarte Robert Smolak. Robert Smolak miał pięć tysięcy dwieście siedemdziesiąt. Miejsce trzecie przypadło mi, więc Radki Krześniak, dziękuję, że przyjechałeś, szczęście przyniosłeś. sześć tysięcy sto pięćdziesiąt. Miejsce drugie, taki równy wynik, siedem kilo, Daniel Zastawny. O, i w sumie prawie bezkonkurencyjnie, taki fajny wynik. osiemdziesiąt osiemdziesiąt. Jacek Stępień. Jacek, gratulacje.
Nie wiem, jak, jak się to stało.
No i koniec końców okazało się, że ten mój wynik był lepszy, aniżeli się spodziewałem. Te trzy i pół kilograma dało mi piąte miejsce w sektorze na czternaście osób. No i na tle całych zawodów też to nie był taki zły wynik. Tam ten sektor B, który był obok nas, to był ewidentnie najsłabszy, potem w, la-, w lesie już coraz lepsze wyniki. U nas tak e, otworki, można powiedzieć, te pierwsze numery e, lepiej połowiły, potem im dalej, tym, tym gorzej. Ja nie, jestem zadowolony tak naprawdę, biorąc pod uwagę stawkę, to e, nie mogę co narzekać. Ten leszcz zrobił, to można powiedzieć, robotę. No oczywiście można było, można było lepiej, natomiast e, tak jak mówię, nie przyjechałem tutaj wygrywać tych zawodów, tylko coś sobie połowić i, i, i spędzić ten czas w miłym towarzystwie. No i co? Dzięki w takim razie, do następnego razu, do zobaczenia nad wodą. Cześć!